No hello, tutaj Purpose. <laughs> Witam was. Jestem na urlopie w tym momencie, jak to nagrywam, ale dostałem tutaj paczuszkę, słuchajcie, od Komputronika, jak zresztą widać po naklejce, i zawartość jest od Razera. Do całego sprzętu, który ja tutaj dostałem, macie link w opisie do sklepu, można sobie taki sprzęcior zakupić. To jest już taka najwyższa półka, ale zaraz zobaczycie zresztą, co tutaj w środku jest. Dobra, otwieramy. Poszło. A dzisiaj taka ciekawostka. Pozdrawiam chłopaka, którego spotkałem w Telepizzy. Bo tylko usłyszałem: ej, to Purpose! I tak się zaśmiałem i powiedziałem pod głosem: ej, to Purpose! I chłopaczek do mnie zbiegł na dół i, i strzelił sobie fotkę. To jakie fajne te. Co my tutaj mamy? Mamy... Ciekawe, będzie wybuch. <laughs> Ale fajne. Razer Kraken siedem jeden Chroma. Chroma, czyli wersja mm, taka, która się świeci w różnych kolorach i tak dalej. I tak dalej. Jak to się otwiera? To są siedem na jeden słuchawki, które działają, ale czad! Które działają na zasadzie U S B. Pięknie zapakowane. Dobra. Ja sobie tutaj włożę. Teraz tak. Co my tutaj mamy? Welcome to the Cult of Razer. Coś pięknego. Zawsze marzyłem o Razerach, a teraz dostałem! Tak jest! Dziękuję Komputronikowi i dziękuję serdecznie e, Razerowi za tą możliwość. Dobra, odczepmy je. Ale fajnie! Dobra. Moją twarz widać? To dobrze. Tak wyglądają. Oczywiście później będę w nich non-stop grał. Przepraszam, że tego nie zobaczycie, ale założę je sobie na chwilę, żeby... Ale świetnie siedzą. Świetnie siedzą na głowie. A jak będą siedzieć na głowie, to już oczywiście zobaczycie na filmikach, bo na sto procent będę w nich grał, no bo mając takie cacucho do dyspozycji, byłoby co najmniej niemoralnym, żeby nie korzystać z niego. Kolejną rzeczą jest myszka Razer Death Adder Chroma, oczywiście w, no, w chromie, czyli kolejna z świecącymi elementami. Pokażę Wam jeszcze przy najbliższej jakiejś rozgrywce, e, oczywiście jak to wszystko ładnie sobie i pięknie świeci. No wreszcie może będę grał dobrze w Counter Strike'a, jak dostałem wreszcie porządną mychę.
Dobra, co my tutaj mamy? Wysypało mi się... A, naklejki Razera. Już takie były zresztą przy słuchawkach, ale już wam nie pokazywałem. Ale fajna sprawa, bo można sobie fajne rzeczy tutaj poklejać. Exclusive rewards for the Razer, Razer Faithful. Oczywiście można tutaj jeszcze coś wygrać. Słuchajcie, instrukcja obsługi do myszki. Czujecie to? <laughs> To już jest myszka. Nie, to jest mycha. Bo do zwykłej myszki nie ma instrukcji obsługi. No jest prześliczna. Spójrzcie na nią. Jest przepiękna. Zaraz wam powiem, jak ona leży w dłoni. Coś pięknego. Coś cudownego. Ale fajnie chodzą przyciski. Pięknie. Wiecie, jak ja będę teraz wymiatał? Będę normalnie, totalnie C S-owym rzeźnikiem. Kolejną rzeczą, jak to by było, gdyby była myszka, a nie byłoby podkładki do myszki. Mamy podkładkę do myszki Razer Firefly. Eee, już wam pokazuję, co i jak, z czym to się je. A dokładniej rozchodzi się o to, że to nie jest taka typowa podkładka pod mysz, tylko to jest, słuchajcie, sztywna podkładka pod mysz. Zobaczcie, będziecie pierwsi, bo ja jeszcze tego nie będę widział. Dobra, i teraz ja widzę. Ależ to jest... Co my tutaj mamy? Słuchajcie. Congratulations. There is no turning back. <laughs> Gratulacje, nie ma odwrotu. Ten list sobie przeczytam później. On jest w ogóle na takiej półprzezroczystej kartce, nie wiem, czy to widać. Takiego fajnego materiału. Paproszek mi się dostał. A to jest, słuchajcie, Razer Firefly, podkładka. Ona jest, ona nie jest do końca sztywna. Ja sobie wyobrażałem, że ona jest bardzo, bardzo sztywna. Ona jest lekko giętkawa. Ale słuchajcie, widzieliście kiedyś e, podkładkę pod mysz z podłączeniem do prądu? Do komputera? Fajna sprawa, bo ona również się świeci. No i kolejne naklejki. I kolejna, słuchajcie, instrukcja obsługi do podkładki pod mysz. No tego jeszcze nie grali. Słuchajcie, to jest <laughs> coś pięknego po prostu. Niesamowita sprawa. Też oczywiście będę z tego korzystał. I też oczywiście taką właśnie podkładeczkę możecie sobie zamówić w linku w opisie. Ależ ona jest ciężka. Razer Chroma Black Widow. I to już jest w ogóle y, totalny czad, bo tutaj, e, jak widzicie, ona się świeci w różnych kolorach, co nawet widać na opakowaniu. E, można sobie ustawić w ogóle demo, że ona będzie tak przejeżdżać, będą te kolory przez całą klawiaturę. Można sobie ustawiać programowo, e, że będą podświetlone tylko niektóre klawisze, na przykład W A S D jeden, dwa, trzy, cztery. No dajmy na to, tak? Chociażby, żeby sobie pograć w hmm, Counter-Strike'a.
No i co? Ma jeszcze całe mnóstwo, mnóstwo innych rewelacyjnych gadżetów i bajerów. Ale zobaczmy, jak ona wygląda w środku. To jest, słuchajcie, klawiatura mechaniczna Razer Black Widow Chroma. I posłuchajcie tego dźwięku. Ale was będę denerwował! Coś pięknego. Coś cudownego. Co my tutaj jeszcze mamy? Dodatkowe pudełko, ale to jest po prostu pudełko trzymujące. A tutaj co my tutaj mamy? To są po prostu kabelki. Ależ ona jest ciężka! Ależ ona będzie leżeć na tym. Na stoliku. Coś pięknego. No tutaj instrukcja obsługi to by się zdecydowanie przydała. Bo tyle, co ona ma możliwości, ta klawiatura, to aż przykro. Ja oczywiście będę wam jeszcze wielokrotnie o niej opowiadał, bo na razie to jest unboxing, a testy same w sobie będę przeprowadzał dużo później. Tak, i są, są tutaj instrukcje, są kolejne naklejki. Będę mógł sobie okleić e, moje drzwi, bo wie-, wiecie, że ja oklejam drzwi naklejkami. Także teraz jeszcze raz podkreślam, już będę na sto procent maniaczył e, F P S-y, first person shootery, bo teraz to ja będę robił rzeźnie, słuchajcie. Jeszcze będę rozpraszał wrogów <laughs> mechanicznym klikaniem klawiszy. Także słuchajcie, ja na pewno będę robił jeszcze testy tego e, w jakimś może osobnym filmiku, a jak nie, to na pewno w trakcie gry będę dużo o, tych, o tym sprzęcie opowiadał. Na pewno też e, zapraszam Was serdecznie jeszcze raz do linku w opisie do, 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 do tego, żeby zakupić sobie ten sprzęcior. Bo... No bo to jest Razer. Co tu dużo mówić, no. Czy ktoś musi tłumaczyć, dlaczego, no nie wiem, Mercedes klasy S jest lepszy od Malucha? No nie trzeba tłumaczyć, no to tak samo właśnie z klawiaturami i z całym sprzętem Razera. Nie trzeba tłumaczyć, dlaczego Razer. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego unboxingu. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!